Halo, halo, siemanko, dzień dobry, witam was wszystkich kochani bardzo serdecznie w kolejnym materiale. Ja jestem Polstar, a wy oglądacie serię z Elex dwa Zagrajmy Wy. Wracamy, słuchajcie, do naszej żony, to znaczy byłej żony, z którą mamy dziecko, bo musimy ją przekonać do swoich racji. To wcale nie będzie takie oczywiste, jak się za chwilę zobac-, jak się za chwilę przekonacie.
Odejdź, nie mam czasu.
Yy, dobrze, ja dla ciebie też nie. Yy, zresztą nieważne. Yy, wróćmy sobie, wróciliśmy sobie tutaj w ogóle.
Powinni.
Aha, dobra. Okej. Miło było. To co, co my tu mamy? Mała kasetka. <laughs> No dobra. Idziemy do, do, do Kai, słuchajcie, idziemy. No i gdzie my mamy Kaję? Tutaj ją mamy. Cześć, Kaja.
Nie musisz się już martwić tym patrolem Morkonów.
Na pewno wszystkich załatwiłeś?
Na pewno.
Dobrze, nie mam pojęcia, co oni knują. Ale jeśli potrzebują kasy tak bardzo, że mordują każdego na swojej drodze?
To wygląda bardziej na robotę banitów. Dla Morkonów pieniądze tak naprawdę nic nie znaczą. Fundamentem ich wiary jest totalne zniszczenie. Tamci musieli działać na własną rękę.
Tak czy inaczej, dziękuję za pomoc.
<laughs> Fundamentem ich wiary.
Czy teraz mi pomożesz?
Nie wiem, czy zdołam. O co dokładnie chodzi?
Starzec prawdopodobnie miał rację. Chyba zaraziłem się czymś nie z tego świata. Trzeba też znaleźć jakiś sposób, by powstrzymać najeźdźców. Słuchaj, dobrze się orientuję, co potrafisz. Widziałem cię w akcji.
No to obejrzyjmy to. No dobra.
To były inne czasy, inny świat. Jeśli źródłem twojej choroby rzeczywiście są obcy, to moje umiejętności na niewiele się zdadzą. Znam się wyłącznie na magii, nie na nauce. Chyba sam będziesz musiał sobie z tym poradzić.
Nasze relacje się popsuły, to prawda, ale że aż tak? Skończyłaś, to teraz się zamknij i zajmij się leczeniem.
Nasze relacje się popsuły, to prawda, ale że aż tak?
No, daj spokój, nie patrz tak na mnie. Chciałam jedynie powiedzieć, że może lepiej poproś o to Dawkinsa. Jeśli ktoś się na tym zna, to tylko on. Poza tym liczą na mnie mieszkańcy Tawaru. Nie opuszczę ich w takiej sytuacji.
Czym zajmujesz się w Tawarze?
Jestem naczelniczką berserków i kimś w rodzaju wyroczni i zarazem dowódczyni dla tamtejszych mieszkańców. Pozostali naczelnicy liczą się z moim zdaniem, dlatego powierzyli mi bezpieczeństwo Tawaru. Rozprawiam się ze wszystkim, co zagraża regionowi.
W takim razie najeźdźcy z kosmosu powinni być twoim priorytetem.
Niewykluczone, ale niestety mam też inne problemy. Na nasze ziemię czyhają pozostałe frakcje i moja w tym głowa, by zapobiec ich atakom.
Jasna cholera.
Wiesz coś na temat tych najeźdźców?
Widziałam, jak nadleciała ich forteca i te odrażające stwory.
Te molochy już zaczęły przeobrażać nasze zwierzęta i rośliny. Pewnie dlatego starzec nazywa je formatorami. Wybadałaś może, ile ich jest?
Ciężko powiedzieć. Słyszałam o trzech. Dwóch w Karakis i jednym daleko na zachód od Tawaru. Na północy pewnie znajdują się kolejne. Przede wszystkim potrzebujemy więcej informacji.
Dobra.
Może poszłabyś ze mną?
Bałam się, że o to spytasz. Tylko jak to sobie wyobrażasz?
Wiesz, co zagraża Magalanowi. Poza tym tworzymy zgrany zespół. Będzie jak za starych, dobrych czasów.
Jak widzę, wszystko już obmyśliłeś.
Powinniśmy wybrać miejsce, w którym spotkamy się w razie rozłąki. Moim zdaniem najlepiej sprawdzi się bastion.
Zgoda. Skoro najeźdźcy rosną w siłę, to chyba kończą im się opcje. Przy okazji zajrzymy do bastionu. Pamiętaj tylko, mam sporo obowiązków i od czasu do czasu muszę poświęcić uwagę sprawom w Tawarze.
Poradzimy sobie. Dzięki, Kaju.
Obym tylko tego nie żałowała. Mogłam się spodziewać, że ta kobieta znów się tu pojawi. Musiałeś ją zwerbować?
Jest dobra.
Niby w czym?
Cóż,
Talent ma tylko do sprawiania kłopotów. Uprzedzam, jeśli ta ladacznica zrujnuje ci życie, to nie chcę o tym słyszeć. To twój problem. Słyszałeś cokolwiek o swoim ojcu?
O tym zdrajcy Wardeku? Nic od czasu wojny z Albami. Dlaczego pytasz?
Plotka głosi, że nie żyje.
Sam nie wiem. To doświadczony dowódca Albów.
<laughs>
Niełatwo zabić kogoś tak jadowitego.
No właśnie.
Hmm.
Moi kochani, zostawcie lajka, zostawcie subika i napiszcie mi jakiś komentarz, żeby było miło. I ja tutaj yy, lecę dalej z odcinkami dla was. <clears throat> Jak widzicie, nie opuszczam kanału. Filmy pojawiają się codziennie i to pojawiają się po dwa filmy dziennie, a czasem nawet i trzy. E, dlatego jest co oglądać, jest co śledzić, kanał się rozwija. E, teraz zainwestowałem, słuchajcie, w sprzęt. E, to znaczy, no, e, <laughs> dla nowych subskrybentów e, to posiadam Mozosa, Mozos tysiąc Pro, to, to jest mikrofon razem z popfiltrem, ramieniem i całą resztą. A za miesiąc, bodaj za miesiąc e, lub za dwa, a najpewniej za miesiąc, e, będę miał zamiar kupić kamerkę cztery K Brio a, od Logitecha. E, słuchawki również mam od Logitecha. Jest to według mnie porządna firma. <clears throat> Jest to według mnie porządna firma, godna zaufania. Może ma jakieś wady, ale tak naprawdę każdy, każda firma je ma, tak jak i każdy człowiek. Natomiast no, co do ich produktów są naprawdę dobre, nie mogę narzekać. I właśnie zamierzam kupić ich kamerkę, także ona nagrywa w tysiąc osiemdziesiąt p w sześćdziesięciu klatkach, a ja teraz korzystając z okazji, że mam już po, po światłowody, to nie będzie problemu, żeby stream, żeby uciągnąć streama na takiej rozdzielczości, nagrywając właśnie kamerką, która ma możliwość nagrywania tysiąc osiemdziesiąt p w sześćdziesięciu klatkach, więc <clears throat> nau- będę chciał się nauczyć robić streamy, bo niestety, jeżeli chodzi o streamy, to jest spory problem, a mianowicie taki, że nawet jeżeli będę miał kamerkę, to za cholerę nie wiem, jak zrobić to tak, żeby widzieć czat, bo niestety, kochani, ja mam laptopa, a nie komputer stacjonarny, nie mam dwóch monitorów po to, aby na jednym mieć podgląd czatu, a na drugim grać. Także, także tutaj jest bardzo, bardzo duży problem dla mnie osobiście. Dostałem też, o kurde, miny. Widzicie? Są miny. No tak. Dostałem też wskazówki odnośnie tego, aby <clears throat> aby, słuchajcie, Zrobić to wszystko e, i w telefonie mieć czat, po prostu w, telefo- w, w telefonie mieć odpalonego live'a, znaczy tutaj na komputerze, na laptopie mieć od, odpalonego live'a i na swoim koncie w telefonie wejść normalnie w tego live'a i będę miał czat. Będę miał podgląd czatu i będę mógł czytać wiadomości od was, ale niestety no, <laughs> no wiadomości od was, no one mi będą się wyświetlać na telefonie, tak? Czyli ja nie będę miał zbytnio nawet za bardzo kiedy zerknąć na ten telefon, żeby wam odpowiedzieć, a bardzo bym chciał, żeby, żeby przyszło na ten próbny stream te chociaż te dziesięć osób. No byłoby pięknie, tak? Gdyby, gdyby tak było, gdyby ktoś chciał zobaczyć mojego pierwszego w życiu streama, bo nie ukrywam, tak samo jak gameplayu, czy znaczy tak samo jak komentarza, tak samo innych rzeczy, trzeba się niestety nauczyć. Mówić do kamery, mówić do mikrofonu, ustawić mikrofon w odpowiedni sposób i tak dalej, i tak dalej. A kiedy wrzucam film, to tnę, tnę wam tylko ten materiał w takich momentach, gdzie, gdzie jest to istotne, gdzie jest to najbardziej istotne, tak żeby ta rozgrywka była w miarę płynna, oprócz tej drogi teraz z Kają, co idziemy. Poza tym, no, no bo teraz chcę z wami porozmawiać, dlatego tak, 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 tak nie pomijam tego. Dlatego no tak mówię o tych streamach właśnie, nie, że bardzo bym chciał, ale tak na dobrą sprawę nie, no nie wiem jak to zrobić, nie? No, żebym musiał odpalić live'a w obu, w, i na telefonie, i na laptopie jednocześnie, czy coś takiego, nie? E, także, e, no nie wiem, no jak, jak, jak pojawi się kamerka, to pojawiają się, pojawią się też e, streamy. E, no, na, no mówię, no chcę zobaczyć jak, jak mi to wyjdzie, tak? Jeżeli wszystko będzie w miarę okej, jeżeli powiecie, że, e, że nie wiem, nie jest tak, nie jest tak najgorzej, jest okej, to będziemy robić to dalej. A jak powiecie, jesteś chujowy, wypierdalaj z YouTube'a, no to to nie będzie live'ów. To nie będzie live'ów. Dobra, słuchajcie, wchodzimy do środka, bo nie ma co się czaić. Czekamy tylko na Kaję. No i dobra, mamy Kaję. Kaja powinna pójść teraz do syna, do Dexa. No ale dobra, a po właśnie.
Ale wyrosłeś.
Często to słyszę, ale jakoś tego nie czuję.
Jeszcze parę lat temu byłeś brzdącem, a
Później, dobrze?
Gdzie jest nasza ukochana? O, Zołza, siema. Wszystko w porządku?
Wszystko w porządku?
Tak sądzę.
Dobra, nie będziemy ją zabierać. Yy... <clears throat> Przepraszam bardzo, gdzie jest w tej chwili teraz Kaja, proszę mi powiedzieć. Słuchajcie, gdzie jest Kaja? Aha, tutaj. Gdzie jest Kaja? Tutaj. Yy, wyróżnienie celu, F, wyróżnienie. Dobra, gdzie jest nasza Kaja? Gdzie jest nasza, nasza była żona? Gdzie ona się znajduje? Tutaj jest, dobra, Kaja.
Jesteś cała?
Nic mi się nie stało. Kolejny raz dźwigasz wielką odpowiedzialność. Pokonałeś każdą przeszkodę, jaka stanęła ci na drodze. Musisz jeszcze postarać się spojrzeć na wszystko szerzej. Zdrowie planety zależy nie tylko od ludzi.
Pomóc ci z obowiązkami w towarze?
Ty chcesz oddać przysługę mnie? Tego dawno nie grali. Dzięki, ale w tej chwili jakoś sobie radzimy.
Dobra.
Moim największym zmartwieniem są obecnie najeźdźcy z kosmosu. Chociaż to zawsze może się zmienić. Bez obaw. Dam ci znać, jeśli będę musiała wrócić.
Dobra. Okej. Okay. To wiecie, co zrobimy teraz? Finlay, siema.
To wspaniała kobieta, nie sądzisz?
No, ale żeś mi chłopie powiedział teraz, naprawdę. Ale nie, no tak, tak w sumie to się nie ma co dziwić, nie? Mm, poczekajcie, gdzie jest nasz Adam tutaj? Mamy Kaja, o no właśnie, Gardi, budowniczy za... O właśnie, Gardok, no właśnie, możemy porozmawiać z Gardokiem tutaj. Ale dobra, okej. Okay. Okej, dobra, słuchajcie, zrobimy inaczej. Pójdziemy sobie tutaj, wrócimy sobie do Gardoka. Wrócimy sobie do Gardoka, znaczy do Adama naszego tutaj. Porozmawiać sobie z Adamem. I kończymy ten materiał, moi kochani. Kończymy ten materiał. Nie wiem, co tam jest w ogóle. Tam jest chyba jakiś teleport albo coś. Aha, tak, tutaj jest, no. Okej. Spoko, tutaj jest teleport. E, a gdzie my mamy tego naszego przyjaciela? Bo chyba nie mieszka w wieży, nie?
Hmm. Tutaj jest. Dobra, idziemy do Adama, pogadamy z Adamem i kończymy odcinek.
Namówiłem Gardoka. Zgodził się odbudować mury bastionu.
To wspaniała wiadomość. Wiedziałem, że będzie odpowiednią osobą. Tak trzymaj, Jax. Świetnie ci idzie. Zaczyna się, Jax. Pierwsi zwiadowcy niebian dotarli na nasze tereny.
No proszę.
Możemy podejrzewać, że ich agitatorzy sprawdzają nasze strategiczne pozycje. Musisz się nimi zająć, zanim zdążą się zameldować u swoich zwierzchników.
Co takiego? <clears throat> Jezus Maria, nie, no to jest chore.
Gdzie powinienem szukać tych zwiadowców?
Sprawdź swój adiutor. Przesłałem na niego lokalizacje, w których ostatnio przebywali.
No to ciekawe.
Tymczasem działają jeszcze w ukryciu. Musimy się uwijać, zanim zdążą wypełnić swoją misję.
Ja pierniczę.
Czas sprawdzić nasze postępy.
W porządku. Co jeszcze trzeba zrobić?
Umocnienia bastionu wciąż nie są w najlepszym stanie. Powinniśmy poszukać jeszcze jednego dowódcy, który przeszkoli nowe oddziały. Muszę się zastanowić, kogo bym widział w roli swojego towarzysza broni.
Aha.
Wypadałoby, abym wyeliminował zwiadowców niebian, zanim dostarczą raport. Nie zapominajmy o drobnym problemie w postaci mojej infekcji, ale to już twoje zadanie.
No okej.
W porządku.
Okay. <clears throat>
Czyli ustaliliśmy, czym należy się zająć. I pamiętaj, że im szybciej
Tak, kapuję, ale bez odpowiedniego treningu i wyposażenia, jakim dysponują, będzie mi tylko trudniej.
w
Dobrze.
Kiedy niebianie się zorientują, do czego się szykujemy, uderzą na nas z maksymalnym impetem. Znajdź tych zwiadowców i pozbądź się ich jak najszybciej.
Duchy istnieją, prawda? Bo bardzo chciałbym kiedyś jakiegoś spotkać.
Dobra. Okej, to by było na tyle. Trzymajcie się. Hej, hej.